What, naprawdę? Witam was, jestem KKeyKeyed. Witam was w kolejnym odcinku z serii G T A San Andreas Free Playing. I uwaga, uwaga, jak w poprzednim odcinku mówiłem, dzisiaj, uwaga, uwaga, jedziemy przejść się helikopterem. No. Jedziemy Łudu. Łudu fu. O, oh god. Dobra, tutaj sobie teraz o, pyk, zawrócimy. Ale fajny drift. Oj, gdzie tu? To wszystko przez ciebie. Dół. Stolujemy tego gościa w czymś tam. Naprawdę nie jedzie żaden pociąg? Ly. O ty mendo, chcesz mi autko zniszczyć, co? What, naprawdę? Dobra, nie be... What, naprawdę? <laughs> O, lol. <laughs> O, lud, widzicie to? <laughs> Taki slow motion. Dobra, jedziemy dalej. No i tu chyba wypadek jest, to pozwólcie, że się przebije, o tak właśnie. Tu, tu jest stacja benzynowa. Yo, bitches! No. Jedziemy, jedziemy. Au. Co robisz? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Dobra. Gdzie my teraz tutaj jesteśmy? Chwilkę, muszę coś sprawdzić. To jedziemy pod ziemią, pod ziemią i wyjeżdżamy dopiero tutaj? No to nie, bo myślałem, że się pociągiem przejedziemy. Znowu. Dobra. To tutaj zawrotka piękna na, na wstecznym. Taki piękny slalomik. Ała. I jedziemy dalej. Tu chyba gdzieś przyczepka jest. O ile się nie mylę. Gdzieś tu jest, ale nie chcę się... <gasps> Przejedziemy się tym. Wózkiem sprzątającym. Jej. Sanitary Andreas. Lol. Strzelajo!
Co on robi? Jak się... No, no ale ja tu ulicę sprzątam. Szuruburu. Nie wiem, jak się włącza jego, to czy można w ogóle włączyć, ale dobra. Szuruburu, wyczyszczę za policjanta. Szuruburu, wyczyszczę cię. Nie, nie martw się, wyczyszczę cię. No chodź tu, wyczyszczę cię. Chodź cię wyczyszczę, ale jesteś, dobra. Okej. O, wyczyścimy tą dziewczynkę. Okej, okej, o, inno tu jest. Wyczyścimy, czyścimy, czyścimy. Tak się czyści, o, czyś-, wyczyszczona. Dobra, jedziemy dalej. Będzie to chyba krótki odcinek według mnie. Gdyż w-, przelecimy się tym helikopterem i sobie będziemy i, za, i sobie ten. I wylądujemy nim i powracamy i koniec odcinka, nie no cóż. Kręcę się w kółko, w kółeczko. Siema ziomki! Siema ziomki! Elo! <laughs> What the fuck? Ninja! Siema ziomy! Siema ziomuwa! Centrum konferencyjne. Siema! <laughs> O, jak spadła. No! Takie małe... Takie małe Mission Impossible. Elo. Zrobisz mi coś? Nie, bo jesteś cienias. Puk. Teraz mi coś zrobisz? Nie, bo jesteś lama. Jedziemy z dziedziem. Dobra, teraz sprzątamy piasek. <gasps> Budka z hot dogami! Ja chcę zjeść sobie... Ja chcę zjeść moje, mój pięściak. Ja chcę zjeść... Om nom nom, nie ma tak... Ja chcę zjeść moją bazukę. Mogę zjeść twoją, moją bazukę? Nie, bo jesteś chamski. Bym cię wyczyścił teraz za karę, ale nie chce mi się. Czyszczonko! Czyszczonko! Dobra, jedziemy z dziedziem. O, czyszczonko! Tutaj jest, mamy jakieś molo, to nie będę tu jechał. Woo, what the fuck? I jump! Epic jump to było. To był. Tu podjeżdżamy pod to. Lee! Lol, zepsułeś mi zderzak, ty cipko. Wiu, jak poleciała! Lol. Teraz sprzątam jej zwłoki. Szurbu, szurbu, okej. A ty też polecisz?
Ławeczki! Destruktion! Ła, ła. Okej, utknąłem. I jak nie byłeś fajny. What the fuck. Dobra. Headshot! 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 No chodź tu. Dobra, chrzęsie. Straż pożarna, no chodź tu! Chodź, no wiesz, jak ja cię lubię. Siema. Siema, ziomu! Pogadasz ze mną? A mam kumpli z tyłu. Ej, nie, poszli sobie. A masz za swoje, żulu! Włączam syrenę, bo jest wkurzająca. O, g g gej. To jest jeszcze... Nie wiem po co. A żeby cię. Taranem, taranem! Okej. Mamy już... Jesteśmy już przy naszym helikopterze. Teraz trzeba wysiąść yy, i jakoś ładnie zaparkować naszą, nasze to. Chwila. Jeszcze chwilka. Okej, zaparkowany. Możemy płynąć. I lecieć. Meduzy tam są. Okej. Wsiadamy do helikoptera. I lecimy! Po pozwólcie, że was skokrzę. Puu! What the fuck, jak odleciał. Jak odleciał pięknie. Taram, tararam, taram, tararam, taram, tara. Param, pam, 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 pam. Co on niby robi ten helikopter? O, polecimy sobie na diabelski młyn. Lol. <laughs> I zostanę tam. O, ludu. Diabelski młyn, lol. O, to będzie taki epic, epic ten, epic przylot. Tu tak podlatuje. Tak, tak. I ten sprzedawca hot dogów sobie myśli, what the fuck, co się dzieje? Jak to nie jest sprzedawca hot dogów? Tam jest! Tam jest sprzedawca hot dogów! Okej. Tak podlatuję.
O, poszedł sobie. Ty pipko. Wsiadamy. Hopsa, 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 dup. Odpalaj. Ściga... Motorówka! Ja chcę do motorówki. Dalej, do motorówki. Oj, tam dupa. Okej, lecimy. Kolejny się zespił. Oj, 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 zbyt wysoki przechył, fuck, zaklinował się. Fuck, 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 fuck. God damn it. Szybko startuj, startuj, fuck, zatarł się silnik. Shit, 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 proszę. O, lag. Okej, po lagu ludziska. Przepraszam was za to małe cięcie, bo na serio lag był. I albo jakiś coś. Rafa kolaro, kola, ko, kolarowa, koralowa. La, rafa koralowa. Rybki są! I zatonięty helikopter. Okej, nagrywamy już y, kilka... Dobra, ja skończę teraz ten odcinek. Chwilka, po... podbiegniemy sobie tam. <gasps> Już nie ma rączki, trzymam. Okej, biegniemy, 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 biegniemy. Rzut! I rzut! I but. Rzut i but, ale dobre. Dobra. Przepiękny wschód księżyca. I uciekamy. Okej, ja się już będę powoli z wami żegnał. Był to krótki odcinek, jednak dosyć fantastyczny. Dosyć pełny wrażeń, więc to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z serii G T A San Andreas Free Playing. Narka.